Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać takiego małego potwora typu Ferrari. On wygląda rewelacyjnie, jest wykończony w czerwieni, czyli pamięci RAM, chłodzenie procesora. Nawet bluzę założyłem w czerwonym kolorze, żeby ładnie się prezentował. E, mamy tu i piątkę trzynaście czterysta F, dziesięciordzeniowa jednostka, taktowanie mamy do cztery przecinek sześć gigaherca, RAM trzydzieści dwa gigabajty, taktowanie trzy dwieście megaherców w dualu, czerwone wykończenie, dysk S S D jeden terabajt, M dwa N V M E, czyli mamy tutaj większą prędkość, będzie to zapas, e, też pamięci, jak i prędkości tak naprawdę. Tu na tym pokładzie mamy R T X czterdzieści sześćdziesiąt, ośmiogigowa jednostka z zbudowanym na płycie głównej Wi-Fi z Bluetoothem oraz Windows jedenaście Pro. Ale jeśli byście chcieli podobną jednostkę, może inaczej wykończoną, może z A R G B albo coś podobnego, zapraszamy, składamy takie komputery na zamówienie, więc możemy dla Was zbudować taki komputer indywidualnie, więc zapraszamy do kontaktu i do usłyszenia.